Witamy Państwa w firmie Osma. Od ponad dwudziestu lat zajmujemy się kompleksową obsługą poligraficzną. Czas ten pozwolił na zdobycie niezbędnego doświadczenia, wykwalifikowanej kadry pracowniczej oraz nowoczesnego i ciągle rozwijanego zaplecza technicznego. Obecnie realizujemy zlecenia z zakresu druku wielkoformatowego, bezpośredniego druku D T G na gadżetach i tekstyliach, frezowania C N C, grawerowania i cięcia laserowego, tampon druku, sitodruku, sublimacji, hot printu oraz druku cyfrowego na wszelkiego rodzaju materiałach. Zdobyte doświadczenie pozwala nie tylko świadczyć usługi, ale i wdrażać technologię druku cyfrowego. Od ponad siedmiu lat sprzedajemy, serwisujemy, przekazujemy doświadczenie i pomagamy wdrożyć druk wielkoformatowy. Specjalizujemy się w ploterach solwentowych, sublimacyjnych, U V, a także w drukarkach D T G. Realizujemy wdrożenia nietypowe, przystosowując urządzenia drukujące ściśle według zapotrzebowania zamawiającego. Realizujemy zlecenia z zakresu projektowania graficznego, reklamy, gadżetów reklamowych i marketingu. Dokładamy wszelkich starań, aby poprzez nasze działania stworzyć wśród klientów świadomość, że w każdym temacie związanym z reklamą i poligrafią mogą na nas liczyć.
Zapraszamy do zapoznania się z naszą pełną ofertą dostępną na stronach internetowych.